Witam Cię w ponownie w kolejnym odcinku wyzwania Top dwadzieścia jeden. Dzisiaj rozpracujemy średnią arytmetyczną i takie nieco podchwytliwe zadanie, które było na egzaminie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Posłuchaj. Ala kupiła trzy zeszyty i blok rysunkowy. Średnia arytmetyczna cen tych czterech artykułów była równa sześć złotych. Zeszyty kosztowały łącznie piętnaście złotych. Ile kosztował blok rysunkowy? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Średnia arytmetyczna w takim wydaniu często sprawia uczniom kłopot, ale zobacz, skoro ta średnia czterech artykułów była równa sześć złotych, to znaczy, że średnio każdy produkt kosztował sześć złotych. Produkty były cztery, więc mnożąc sześć razy cztery otrzymasz łączną kwotę, którą zapłacono za te cztery produkty. I to nam daje dwadzieścia cztery złote. Teraz wystarczy, że odejmiesz od dwudziestu czterech złotych tą kwotę piętnaście złotych, którą wydano za zeszyty, co daje nam resztę dziewięć złotych i to będzie cena bloku rysunkowego. W takim razie prawidłowa odpowiedź do tego zadania to odpowiedź D. Natomiast jeśli ta metoda nie jest dla Ciebie zrozumiała, to możesz do tego podejść też w inny sposób. Możesz to zrobić tak, korzystając z wzoru na średnią arytmetyczną. Ala kupiła trzy zeszyty i blok rysunkowy, czyli mamy zeszyt, zeszyt, zeszyt i blok. Podzielimy to przez ilość produktów, czyli przez cztery, tak jak w średniej, i to będzie nasza średnia, czyli sześć złotych. Za te zeszyty, ten, ten i ten wpiszemy kwotę piętnaście, czyli mamy piętnaście dodać b przez cztery równa się sześć. Mnożę obustronnie przez cztery, otrzymuję piętnaście dodać b równa się dwadzieścia cztery, odejmuję piętnastkę i b wychodzi dziewięć, więc blok kosztuje dziewięć. Mam nadzieję teraz, że któraś z tych metod przypadnie Ci do gustu. Możesz mi powiedzieć, która bardziej Ci się podoba i która dla Ciebie jest łatwiejsza w komentarzu. A tymczasem albo wracaj na początek wyzwania i ucz się ze mną od początku, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, albo czekaj na kolejny dzień, czyli jutro. Widzimy się, słyszymy się i uczymy się razem.